A pewnie samy wilki dwa, oblicze dobra, oblicze zła, walczą ze sobą nieustannie, wygrywa ten, którego karmię.
To był prawdopodobnie bardzo dobry obiad, taki dobry bliskowschodni obiad, czyli miał pewnie z 15 dań. Dawid najadł się i potem położył się spać, jak to mężczyzna. Tak o tym pisze 11 rozdział drugiej Księgi Samuela. Kiedy się obudził po tej popołudniowej, poobiedniej drzemce, to wyszedł na taras. Zrobił sobie pewnie dobrą kawę z kardamonem i poszedł popatrzeć na świat. I właśnie wtedy wszystko się zaczęło. Zobaczył gdzieś w dole piękną, nagą, kąpiącą się kobietę. Okazało się, że ma na imię Batszeba. I oczywiście obudziło się w nim pożądanie. Ale to nie było to dobre, to wymyślone przez Pana Boga pożądanie. Tylko to było pożądanie okłamane przez złego. To doprowadziło do tego, że zginął mąż tej kobiety. Dlatego, że Dawid oczywiście z nią spał, potem urodziło im się dziecko i Dawid nie mógł znieść, że ona ma bardzo pięknego, bardzo cudownego, bardzo szlachetnego człowieka jako męża, bo kimś takim był Uriasz Chetyta. To był taki żołnierz, który kiedy wracał z wojen i z bitew do domu, to nie mieszkał u swojej żony, tylko spał pod drzwiami Dawida, pilnując swojego pana. I Dawid doprowadził do jego śmierci. Oczywiście nie sam, dlatego że był tchórzem, tylko posłużył się rękami innych. Wszystko zaczęło się od obudzonego pożądania. Na tym właśnie polegał grzech Dawida. W tej historii Dawidowego grzechu, myślę, bardzo wyraźnie i jasno widać, w jaki sposób pożądanie, ten zły wilk pożądania wchodzi w nasze serca. Zobaczcie, że u Dawida posłużył się bardzo zwyczajnymi, bardzo prostymi środkami. Posłużył się obżarstwem, lenistwem, takim momentem, kiedy człowiek jest jakby nieprzygotowany na jakiekolwiek niebezpieczeństwo. Takim momentem, kiedy człowiek tak klapnie i osiądzie. Tam znalazł Dawida lukę, którą mógł wpuścić ten jad niedobrego pożądania. Tak jest u każdego z nas. Zły duch, zły wilk zawsze wykorzystuje nasze słabości. Grzech pożądania, grzech nieczystości nie rodzi się znikąd. On się rodzi z lenistwa, on się rodzi z obżarstwa, on się rodzi z nudy, rodzi się z takiego bezsensu życia, z jakiejś potrzeby, żeby cokolwiek się zadziało.
To jest wilk, który jest niezwykle sprytny. On nas nie zaatakuje w jakiś bardzo perwersyjny sposób, dlatego że wie, że coś takiego byśmy odrzucili. On zawsze poszuka czegoś delikatnego. Jeżeli masz jakiekolwiek problemy z tym wilkiem, z wilkiem pożądania i nieczystości, to poszukaj początków. Zobacz, gdzie to się u ciebie zaczyna, w jaki sposób ten wilk próbuje się wsączyć z tym pożądaniem.
Pożądliwość ciała, moje pożądliwości, moje spojrzenia lubieżne, pożądliwe, chcę to mieć, muszę to zdobyć, ta kobieta jest piękna. Czytałem niesamowitą książkę kiedyś Jana Pawła II, Mężczyzną i kobietą stworzył ich, w której przeczytałem rzecz, która bardzo mi pomogła. Wiele lat temu Pan Bóg, myślę, że Bóg, bo o własnych siłach bym tego nie zrobił, uwolnił mnie od samogwałtu. Po prostu taka niby prosta rzecz i błaha, ale niszczy człowieka i degraduje, i uwolnił mnie. Po prostu jednego dnia nie ma. I myślałem w swej pysze i w swojej zarozumiałości, że jestem lepszy od kogoś, nie? Bo tego grzechu nie robię. A tymczasem po przeczytaniu tej książki Mężczyzną i kobietą stworzył ich, odkryłem rzecz, która mnie zaskoczyła i jakby wezwała do nawrócenia. Bo się okazuje, że kiedy patrzę pożądliwie na inne kobiety, kiedy mam jakąś przygodę z pornografią, upadek totalny, zaczynam traktować instrumentalnie drugą osobę, drugą kobietę i tym samym wykorzystuję moją żonę instrumentalnie. To są bardzo poważne rzeczy, co ja mówię. To jest rzecz, która jest bardzo poważna, ale można traktować swoją żonę instrumentalnie. I te same grzechy, co kiedyś w dzieciństwie czy w młodości się popełniało, robić, wykorzystywać do tego żonę. Zacząłem mocno na ten temat reflektować i walczyć z tym wszystkim, żeby ten wilk, lubieżnik po prostu przegrał. Żeby był ten czysty wilk, który ma czyste serce, który chce służyć żonie i ją kochać naprawdę. Nie traktować jej tylko jako instrumentu do zaspokojenia własnych pożądliwości, tylko żeby dać jej miłość, żeby ona się czuła kochana w każdym aspekcie. A chrześcijanie, nie wiem czy wiecie, mają trzy ołtarze.
Jeden ołtarz to jest ołtarz, gdzie sprawuje się Eucharystię, gdzie Chrystus składa się w ofierze. Drugi ołtarz to jest stół, tak rzadko brakuje go w naszych domach też. U mnie wiele lat brakowało. Normalny stół, na którym się je obiady, ale też leży Pismo Święte, można czytać z dziećmi i rozmawiać na te tematy. I trzeci ołtarz, chyba najtrudniejszy w życiu małżeńskim, to jest ołtarz celebracji sakramentu małżeństwa. Może trudne słowa, bo dzisiaj się mówi różnie na tą celebrację sakramentu małżeństwa, ale ta sypialnia, ta świątynia miłości i ten ołtarz małżeńskiego łoża są bardzo istotne, często zaniedbywane przez to na przykład się mogą rodzić brak jedności, brak miłości, takiej głębokiej miłości. To jest to. Kiedy służę pożądliwością, przegrywam na każdym polu i trudno się do tego przyznać.
Jak sobie myślę o tym grzechu, o tym wilku pożądania, to zawsze najpierw mam takie wrażenie, że to jest taki grzech, który dotyczy chyba wszystkich. Nie spotkałem chyba jeszcze człowieka, który byłby całkowicie wolny od pożądania, od złego spojrzenia, od wykorzystywania innych. Po drugie, tak sobie myślę, że to jest grzech, którego nie doceniamy. W takim sensie myślimy sobie zazwyczaj, no może to nie jest za w porządku, ale no bez przesady, to żadna tragedia. W tej historii Dawida widać, że to jest grzech, który doprowadza do śmierci, który sprawia, że to, co jest wokół nas, to, co jest najpiękniejsze wokół nas, ludzie, którzy są wokół nas, giną. I nie chodzi mi oczywiście o to, że jeżeli ktoś grzeszy w ten sposób, to doprowadzi kogoś do śmierci. Tylko to jest taki grzech, który potrafi odebrać wszelką nadzieję, który potrafi zabić wszelkie dobro w nas, który sprawia, że człowiek tak osiada w takim mule zwątpienia i już nic innego dobrego nie widzi poza tym. Tak jak kiedyś Pan Bóg wyzwolił Licę, jak słyszeliście, tak samo kiedyś mnie wyzwolił. Latami zdarzyło mi się żyć niestety w nieczystości, również jako ksiądz. I Pan Bóg wkroczył w pewnym momencie i zrobił z tym porządek. Chciałem was dzisiaj bardzo zachęcić, żebyście poprosili dobrego wilka. Oczywiście ci, którzy mają z tym problem, mają problem z grzechem nieczystości, z grzechem pożądania, takiego niedobrego pożądania. Żebyście poprosili dobrego wilka, żeby wkroczył. On ma niezwykłą moc tego, żeby oczyścić nasze serce. On ma niezwykłą chęć, żeby zagryźć na śmierć tego wilka, który nam rujnuje życie. Jeśli to jest twoja historia, to usiądź dzisiaj na krótką modlitwę i poproś dobrego wilka Jezusa, żeby usunął z ciebie wszelką nieczystość i dał ci piękne, prawe i czyste serce. To jest dzisiaj ten dzień.